Witam, nazywam się Jolanta Kościowska. Jestem psychologiem i trenerem i mam przyjemność zaprosić Państwa na szkolenie z zakresu asertywności oraz technik antystresowych. Zadajcie sobie może Państwo pytanie, dlaczego asertywność? Otóż z moich wieloletnich doświadczeń wynika, że asertywność w istotny sposób poprawia skuteczność działań, zarówno w życiu prywatnym, jak i w życiu zawodowym. Z asertywnością jest trochę tak jak z polityką, każdy się na niej zna i każdy coś na ten temat słyszał, natomiast w praktyce okazuje się, że często nazywamy zupełnie inne zachowania w ten właśnie sposób. No, można powiedzieć, że każdy z nas się rodzi asertywny, natomiast ta umiejętność często w okresie socjalizacji, wychowania gdzieś oduczamy się tego i w życiu dorosłym powtórnie uczymy się. Jest to postawa, którą można wymodelować i to jest ta dobra informacja, że praktycznie każdy z nas może stać się osobą asertywną w wyniku na przykład takiego szkolenia, na które Państwa w tej chwili zapraszam. To szkolenie jest przede wszystkim warsztatem. Proponujemy Państwu w aktywnej formie, w formie symulacji, scenek, ćwiczeń najróżniejszych, przekonanie się, na ile ta umiejętność jest Państwa mocną stroną, gdzie są jeszcze tutaj obszary do poprawy w tym zakresie. Każdy z Państwa, wyjeżdżając ze szkolenia, będzie mógł udoskonalić swoje zachowania w tym akurat obszarze, które, które sprawia Wam największe trudności. Natalia, słuchaj, mam do Ciebie taką wielką prośbę.
Mhm.
Już pamiętasz w zeszłym miesiącu, jak pomogłam Ci przy pisaniu raportu i teraz proszę Ciebie o to samo. No, dziś absolutnie jest deadline, muszę to oddać. Proszę Ciebie, pomóż mi.
Mhm. No wiesz co, chętnie ci pomogę, ale akurat dzisiaj mm, nie bardzo mogę y, się tym zająć. Mam swoje zaplanowane sprawy. Y, Słuchaj, a
No ale jak to? No nie możesz się zająć. No wiesz, że jutro rano ja muszę ten raport położyć o dziewiątej na biurku, a Ty mi teraz odmawiasz.
mhm.
No, Natalia.
Kurczę, a czemu nie przyszłaś już wcześniej z tym, Jola?
No wiesz, no nie mogłam wcześniej, bo dopiero teraz widzę, że po prostu pewnych rzeczy nie zdążę i dlatego no proszę Ciebie o pomoc, no w ramach pewnej takiej przysługi, wiesz.
Kurczę. Wiesz co, no mm, nie wyrobię się ze swoimi obowiązkami i boję się, co, co powie na to kierownik.
No wiesz, ja się też wtedy mogłam nie wyrobić i też mogłam odmówić, a jednak Ci pomogłam.
No dobrze, to co trzeba zrobić z tym raportem?
No wiesz, trzeba przysiąść i jeszcze raz to wszystko sprawdzić i uzupełnić tabelę.
Mhm. Mhm. No dobra, to przynieś te tabelki.
Dobra, to dzięki.
Cześć Jolu, wiesz co, mam do ciebie taką malutką prośbę.
Cześć Natalia. Mhm.
Zostało mi jeszcze trochę raportu do zrobienia, wiesz, nie wyrobię się z tym, a szef jutro chce to dostać. Proszę, siądźmy razem, pomogłabyś mi trochę przy tym po pracy dzisiaj?
Niestety Natalia, dzisiaj nie mam czasu, jestem zajęta po południu.
Ale to chodzi o dwie godzinki tylko, wiesz. Właściwie mogłobyśmy się już zabrać i to...
Rozumiem, ale teraz jeszcze jestem zajęta, a po południu mam już umówione spotkanie, także niestety dzisiaj Ci nie pomogę.
No naprawdę, ani, ani przez chwilkę byś nie mogła tak...
Nie, przykro mi, ale dzisiaj to jest niemożliwe.
No.
Czym różniły się te dwie sytuacje, które Państwo przed chwilą zobaczyliście? W jednej sytuacji Natalia ulega, w drugiej ja odmawiam. Jak sobie poradzić, kiedy ktoś wielokrotnie powtarza prośbę i nie mamy siły po prostu albo argumentów, żeby się temu przeciwstawić? Otóż tym narzędziem, które okazuje się być przydatne w takich sytuacjach, jest zdarta płyta, czyli wielokrotne powtarzanie swojej decyzji bez zmiany intonacji i bez dodawania dodatkowych argumentów.
To może wydawać się bardzo łatwe, ale wierzcie mi Państwo, wymaga wielu ćwiczeń i wielu prób. Po to narzędzie i po inne, które dostaniecie na naszym warsztacie, zapraszamy do Ustronia w sierpniu.